Droga Bożenko, z okazji Twoich 18 urodzin chciałabym Ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności oczywiście, miłości, radości, uśmiechu na twarzy, żebyś zawsze była taka, jaka jesteś, żebyś się nigdy nie zmieniała. Oprócz tego życzę Ci samych sukcesów w sporcie i nie tylko, no i wszystkiego, czego sobie życzysz.
Także Bożena, skoro masz już te 18 lat, jesteś tak bardzo dorosła, teraz wszystko ci wolno. Pamiętaj, nie bij nikogo, nie urywaj nikomu łba, ani się nad nikim nie znęcaj, bo pójdziesz siedzieć. Pamiętaj naprawdę. Tak, zdrowia, szczęścia, pomyślności, cierpliwości do pana Demanta, miłości, fajnego chłopa. Co by tam jeszcze ciekawego? A, no coś mówiłaś o robieniu prawa jazdy, no to żebyś je zrobiła i zdała na lajcie. No i jakieś wypasionej bryki oczywiście. Tak, sukcesów sportowych. Dużo hajsu, a ty i tak go zawsze masz, także nie widzę problemu. Nie spij się za bardzo na twojej osiemnastce i myślę, że resztę życzeń złożę ci osobiście face to face. No to tyle.
Droga Bożeno, z okazji Twojego święta chciałbym Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełniania marzeń, samych sukcesów w karierze sportowej i tego, aby ten uśmiech, który gości na Twojej twarzy codziennie, gościł na niej do końca życia. Jak zrobisz karierę WF-istki, nie zapomnij o nas prostych ludziach. Wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, szczęścia, Bozia wszystkiego, czego sobie tylko wymarzysz.
Radości, miłości. Żeby występy ci wychodziły.
Czyki, czyki, bum, znaczy kocham cię. I chłopaka.
Nie,
Żeby ci dupka jeszcze się bardziej zaokrągliła.
Żeby cycki pomalały.
No właśnie. Żebyśmy mieli co macać.
Cycki, cycki! I żebyś częściej chodziła w samych topach.
A i żebyś nas zaprosiła na tą 18.
Fajnie by było. Bo jak nie, to
Nie ma życzeń za darmo. <laughs> Nie ma.
Nie.
Bożena, dziś są Twoje urodziny.
Życzę zawsze dobrej miny.
Dużo do zabawy siły.
Aby każdy dzień był miły.
Mnóstwa szczęścia i uśmiechu.
Mało smutków, żadnych pechów.
100 prezentów wymarzonych.
100 buziaków upragnionych.
Zdrowia zawsze i słodyczy.
Już na zawsze Tobie życzy
Monika i Natalia. Wszystkiego najlepszego, samych sukcesów zarówno w nauce, jak i w sporcie. Oraz spełnienia marzeń i mnóstwo uśmiechu.
Bożenko, masz dzisiaj urodziny. Nie jestem w ogóle dobra w składaniu życzeń, ale jakoś się postaram. Chciałabym Ci złożyć wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrowia, szczęścia, dużo kaświeru oczywiście, sukcesów sportowych, żebyś spełniała swoje wszystkie marzenia, nawet te takie najskrytsze. No i oczywiście udanej osiemnastki.
O Boże, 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 Bożenko, wszystkiego najlepszego. Życzymy ci 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Boże, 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 Bożenko, wszystkiego najlepszego i dużo miłości oraz słodkości. Boże, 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 Bożenko, wszystkiego najlepszego. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat!
25 dnia marcowego
Roku 96
przyszło na świat pewne dziewczę.
to śmiało się już koledzy.
U pani Dolores biegała prężnie.
I Janek zabrał ją na bieżnię.
Tak więc, Bożenko droga,
Życzymy ci, byś była zdrowa.
dużo szczęścia, uśmiechu, przyjaźni, miłości.
A na weselu mnóstwa gości.
Olimpiady w Rio.
Wszystkiego najlepszego!
Bożenko, z okazji 18 urodzin zdrowia, szczęścia, pomyślności, no i apetytu do jedzenia, żebyś dobrze rosła.
Bożenko,
Bożenko, z okazji Twoich 18 urodzin życzymy Ci
Dużo zdrowia,
dużo szczęścia,
dużo miłości,
wspaniałych przyjaciół,
spotkania wymarzonego faceta,
niezapomnianych przygód w życiu,
sukcesów w sporcie,
żebyś często płakała, ale pamiętaj, że tylko ze szczęścia,
zdania prawo jazdy, żebyś mogła mieć w końcu wozić,
udanej osiemnastki
udanej studniówki
zdania matury.
i w ogóle, Bożenko, życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
i na koniec mała surprise od nas.
No to Bożena, wszystkiego najlepszego. 100 lat, 50 jeszcze życia.
Spełnienia marzeń, szczęścia, udanego małżeństwa z Jamesem i żeby wasze dzieci były zadowolone.
Tak, Bożenko, już masz 18 urodziny, szybko zleciało. Wypadałoby ci złożyć życzenia, więc ja muszę. Życzę ci wszystkiego najlepszego. 100 lat zdrowia, sukcesów sportowych. Żebyś zawsze była taka szalona, żebyś miała fajną osiemnastkę, żebyś zdała ze mną prawo jazdy za pierwszym razem.
Cześć Bożenka, w dniu Twoich 18 urodzin chciałabym Ci życzyć szczęścia, miłości, ale przede wszystkim tego, żebyś była dalej taka, jaka jesteś, żebyś zarażała wszystkich swoim optymizmem, żebyś była dalej taką optymistką, żebyś po prostu chodziła i się śmiała, nigdy nie wiesz czego, ale żebyś się śmiała. <laughs> Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Bożenka, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, dużo pieniędzy. Czego sobie tam życzysz?
Z okazji Twoich urodzin życzę Ci szczęścia, radości, uśmiechu na twarzy, spełnienia wszystkich marzeń, wyznaczonych sobie celów i bogatego męża z Ameryki.
Zdrowia, szczęścia, chłopa, seksu, spełnienia marzeń.
Chłopa.
Hej Bożenko, chcemy Ci życzyć dużo zdrowia, miłości,
Szczęścia, pomyślności,
radości,
pieniędzy,
żebyś zawsze była taka, jaka jesteś teraz
szczęścia w miłości.
i żebyś się nigdy nie zmieniała.
Tak.
Cześć Bożenka, widzisz, nawet tutaj do Afryki doszły mnie słuchy, że będzie świętowała teraz 18 urodziny. Dlatego z tej okazji życzę Ci dużo szczęścia, zdrówka, spełnienia marzeń. No i oczywiście udanej imprezy 18 urodzin, tylko pamiętaj, nie przesadź, nie przesadź. Dobrze się baw, ale nie przesadź. No i co, miejmy nadzieję, że być może w tym okresie za rok razem będziemy trenowali w Afryce, bo słyszałem, że jesteś w kadrze Polski, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, trzymaj się.
Bożena, z okazji Twoich 18 urodzin chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, uśmiechu na twarzy, samych fajnych ludzi wokół siebie i mądrych decyzji w dorosłym życiu.
Siema Bożenka, z tej strony Kasia Broniatowska. Przesyłam Ci pozdrowienia z Sopotu, z Mistrzostw Polski Seniorów. Słyszałam, że masz niedługo 18, więc życzę Ci szalonej imprezki. No i oczywiście, żebyś szybko biegała, żebyśmy już niedługo spotkały się na bieżni. No i czekam na zaproszenie na imprezkę.
Cześć, z tej strony Patrycja Wyciszkiewicz. Mimo że się nie znamy, to chciałabym Ci złożyć najlepsze życzenia z okazji 18 urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, samorealizacji i dążenia do wyznaczonych przez siebie celów. Przyjaciół Ci fantastycznych życzyć nie muszę, bo to właśnie oni wpadli na pomysł nakręcenia filmiku dla Ciebie z życzeniami, więc doceń to, co masz.
Cześć Bożenko! Chciałabym Ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Twoich 18. urodzin. Zdrowia przede wszystkim, ponieważ to w sporcie jest najważniejsze, obyś nie musiała zmagać się z żadnymi kontuzjami. Dużo wytrwałości w dążeniu do celu, nigdy się nie poddawaj, ponieważ zawsze są porażki i zawsze są zwycięstwa. Życzę Ci jak najlepszych wyników na arenie krajowej i na arenie międzynarodowej i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli Cię oglądać i kibicować Ci przed telewizorami, a być może na żywo na Igrzyskach Olimpijskich. Tego Ci życzę z całego serca. Także wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że te 18. urodziny będą dla Ciebie niezapomniane. Ja Cię bardzo serdecznie pozdrawiam tuż przed Mistrzostwami Świata, na które niedługo wyjeżdżam. Trzymaj się ciepło i baw się dobrze.
Życzę Ci, Bożeno, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, sportowe pozdrowienia, spełnienia marzeń, sukcesów w sporcie. Życzę Ci, Damian Zieliński z Mistrzostw Świata w Kolumbii, w Cali.
Droga Bożenko, na 18. urodziny życzymy Ci wszystkiego najlepszego, sukcesów wszelkiej maści i spełnienia marzeń, ale na marzenia musisz uważać, bo się spełniają. Ze sportowym pozdrowieniem Jędrzej Dobrowolski Team.
Z okazji urodzin życzymy Tobie zdrowia, bo to najważniejsze w sporcie.
Niegasnącej motywacji.
I tego, żebyś zawsze otaczała się takimi fajnymi ludźmi, jak Twoi znajomi. Najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego!
Z okazji
18 urodzin. Zdrowia, szczęścia i coś od Rumunii, ale to tak z serca. Sukcesów i spełnienia marzeń.
Cześć Bożenko, z tej strony hokejowa drużyna Naprzód Janów. Z okazji Twoich 18 urodzin chcieliśmy złożyć Ci życzenia wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, osiągnięcia dużo sukcesów sportowych, osobistych i tego Ci życzy ADH Naprzód Janów. Wszystkiego najlepszego!
Cześć Bożena!
Cześć Bożena!
Słyszałyśmy, że tutaj jakieś 18 urodziny i w ogóle, także specjalny czas. No w imieniu bydgoskich koszykarek ogólnie i inne koleżanki też będą składać życzenia, ale tutaj w imieniu naszym chciałyśmy Ci złożyć szczęścia.
Zdrowia.
Fajnego chłopaka, jak już masz chłopaka, to żeby był fajny cały czas.
Dużo pieniążków, sukcesu w sporcie, bo z tego co wiemy, to trenujesz lekką atletykę.
Tak. Fejmu generalnie <laughs> na bydgoskich tutaj ulicach, <laughs> żebyś zniżki dostawała w klubach, do których już teraz możesz zacząć chodzić. A ogólnie nie, tak naprawdę życzymy Ci, żebyś była szczęśliwa, spełniona, życzymy Ci sukcesów.
Dużo zdrowia i aby ta twoja przygoda ze sportem obyła się bez żadnych ciężkich kontuzji.
Tak jest!
Bożena, happy birthday from Bydgoszcz! Hello, happy birthday!
Z okazji 18 urodzin chciałbym Ci życzyć wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, dużo pieniędzy i jak najwięcej emocji związanych z naszymi meczami.
Wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin.
Bożena, happy birthday. God bless you.
Hokeiści na trawie życzą wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin.
Wszystkiego najlepszego, 100 lat! Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin, Bożena! 100 lat!
Lepszego szczęścia, zdrowia, spełnienia marzeń, żeby w tym życiu dorosłym podejmować słuszne decyzje oraz jak największych sukcesów. Życzy Joker!
Cześć!
Siema, BKS Bielsko-Biała.
tu Alupro
Życzymy wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, oraz braku kontuzji, ponieważ jest to najgorsza rzecz, i zdrowia, szczęścia, pomyślności.
samych sukcesów sportowych I oczywiście dużo miłości.
Pozdrawiamy.
O Boże, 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 Bożenko, jak mogłaś to robić z cyganem? O Boże, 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 Bożenko, w czym jestem od niego gorszy? I Jezu, Jezu, Jezus Maria.
Cześć, z tej strony Michał Dybowicz, rozgrywający Kraków Football Kings. Pozdrawiam serdecznie w imieniu całej drużyny i życzę wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin.
Raz, dwa, trzy! Wszystkiego najlepszego, Bożenko! Najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, Bożena, z okazji 18 urodzin. Samych sukcesów sportowych życzą Crusader Warszawa!
Zdrowia! Szczęścia! Dużo miłości! Pomyślności! Sukcesów! Sportowca roku! Radości!
Udanego sezonu!
Złotego medalu! Życzą Farmą!
Cześć, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Szczęścia, zdrówka, dużo sukcesów sportowych, no i emocji, jak już będziesz na meczach. Jeszcze raz, najlepszego.
Bożenko, z okazji urodzin wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności i spełnienia marzeń, sukcesów w sporcie i w życiu osobistym.
Wszystkiego najlepszego. Dla Ciebie, Bożenko, drużyna!
Z okazji Twoich urodzin, samych sukcesów sportowych życzę Ci...
Bożenko, z okazji urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, Gucek, Ułani Lublin.
Wszystkiego najlepszego, Bożenko, z okazji urodzin.
Bożenko, wszystkiego dobrego z okazji urodzin.
Bożena, wszystkiego dobrego i sukcesów sportowych, abyśmy się kiedyś spotkali na jakimś dobrym meetingu.
Bożena 100 lat, hej!
Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, radości i samych uśmiechów. Od ułanów.
Mazwy!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego na okazji 18 urodzin życzą Bydgoski Byki.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Z okazji urodzin chcieliśmy złożyć Ci w imieniu całej drużyny Szarży Grudziądz, klubu rugby najlepsze życzenia, oby spełniały się wszystkie Twoje marzenia i w takim skromnym prezencie od nas chcielibyśmy zaprezentować Ci taniec, który wykonuje drużyna Mistrza Świata Nowej Zelandii, a mianowicie hakę.
100 lat! 100 lat! 100 lat!
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! A kto? Bożenka!